No cześć kochani. Robimy czytanko dla byków na maj. Patrzymy, co tam u byków. Misiaczki, jesteście drudzy w maju. Także fajnie. Szybciutko was zrobimy. Dobra, aha, czekajcie, miałam przełożyć. Zapomniałam, że miałam przełożyć. Byczulisiu? Byczulisiu. No. Dziewiątka buław. Ósemka kieliszków. No, coś mi się wydaje, że ktoś coś próbował zostawić i średnio mu to wychodzi w maju. Szóstka kielichów. Trójka mieczy odchodzi do przeszłości, to akurat dobrze. Cesarz. Jeżeli macie związek, dla tych byków, które mają związek stały, jeżeli próbowaliście odejść, to chyba nie odejdziecie. Oni też nie odejdą. Raczej zostaniecie w związku stałym. Dla tych, którzy mieli. Królowa buław, król monet. Tak, dla związków stałych oraz dla osób pracujących mamy dobre karty. Diabełeczek. No. Dziesiątka. Co to jest? Mieczy do góry nogami. A co my tu mamy? Rycerz kieliszków się nam wywrócił. Co wy to wyprawiacie? Król kieliszków. Miśki, no mamy dwie energie tutaj. Dwie męskie energie. Jeżeli jesteście mężczyzną, to być może wy macie jakiś bałaganik wewnętrzny, emocjonalny, a w pracy macie super. Jeżeli jesteście mężczyzną. Jeżeli jesteście kobietą, dziewczęta, słuchajcie, jeżeli macie stałego partnera, ja później zrobię dodatkowe karty dla singli, także się nie martwcie. Jeżeli macie stałego partnera, to być może i nie macie nic więcej, tylko jednego stałego partnera, to być może on jest nieczuły. On może być taki konkretny finansowo i rzeczywiście pokazuje, że tutaj on się stara, że jakieś pieniądze, że tam jakoś jest, że nie idzie nigdzie, nie wybiera się, nie zostawia was, ale jest brak czułości, brak miłości i tak, no, nawet złość to w was powoduje. Niestety niektóre byki są związane albo macie do czynienia w jakikolwiek inny sposób z kimś, kto pije, w sensie alkoholu. Jakiś alkoholizm tu jest pokazany, bo mamy i diabła, i odwrócone kielichy. Słuchajcie, i to dużo. Jeżeli macie dziecko takie dosyć duże, zwróćcie uwagę, jeżeli podejrzewaliście, że dziecko mogłoby coś używać, znaczy w sensie raczej alkoholu, ale może, no nie wiem, to zwróćcie uwagę, przyjrzyjcie się, ale chyba nie, chyba raczej to chodzi o jakiegoś mężczyznę, raczej. Chłopaki, jeżeli wy macie jakąś skłonność do alkoholu, to się wstrzymajcie w maju, bo może to się pogorszyć u was i to nie jest dobry pomysł. Dobra, co dalej?
Co dalej, co dalej? Czyli jeżeli chodzi o stałe związki, jeden związek, jest stabilizacja, nikt się nigdzie nie wybiera, ale jest brak czułości albo problem alkoholowy i brak takiej bliskości, brak takiej miłości ze strony tej osoby. I to was może wkurzać. To was niestety może wkurzać. Nie w sensie, żebyście odchodzili od tej osoby, bo pokazujecie, że nie potraficie od nich odejść, być może ze względu na dzieci, ale pokazujecie, że nie chce się wam już walczyć o ten związek. Nie będziecie już cierpieć, bo cierpienie odchodzi do przeszłości, ale też no, specjalnie się wam ta sytuacja no, nie podoba w maju. Więc być może trzeba będzie tutaj zwrócić uwagę na takie rzeczy, jak żeby porozmawiać na temat swoich własnych tam jakichś emocji, żeby jakoś porozmawiać, czego brakuje w związku, czy coś takiego. Koniec końców ten cesarz jako wynik taki najbardziej pożądany pokazuje, że wy się możecie z tą osobą dogadać. Dobra. Historia numer 2 są dwie osoby. No co, no mąż i kochanek. Tylko teraz tak, mąż jest, znaczy mąż i kochanek, teraz który jest mężem? To jest pytanie. Dobra, inaczej. Dwie osoby. Jedna osoba jest bardzo stabilna. No ja tak liczyłam na to, że to może ten wasz mąż, a ten kochanek to dziabdziajstwo z zewnątrz, ale teraz nie wiem. Słuchajcie, jedna osoba jest bardzo stabilna i być może wy z nim właśnie jesteście, a być może wy chcecie z nim być. To może być byk, panna, koziorożec. Nie musi, ale może. Aż dwie karty, które świadczyłyby o koziorożcu. Byk, panna, koziorożec. Słuchajcie, baran też tutaj jest pokazany, albo ryby, rak lub co jeszcze? Skorpion. Skorpion, o, skorpion też. Słuchajcie, dobra. Abstrahując od znaków. Jakaś jedna osoba jest bardzo stabilna, chce z wami być i ta osoba, ta, która jest stabilna, konkretna i chce stałego związku, ta osoba jest lepsza. Ale jest jeszcze druga osoba u niektórych z was, która jest strasznie kusząca, ale nie otwarta na miłość w ogóle, zamknięta na miłość. Pokazuje się tutaj w diable, więc no trudno się wam oprzeć. Wy pokazujecie, że aż tak nawet was to trochę wkurza w tej sytuacji, że nie wiecie, co macie zrobić. Nie chcecie nikogo zranić, nie chcecie zdradzać, nie chcecie takiej dziwnej sytuacji, ale pokazujecie, że poddajecie się w maju, bo nie potraficie ani tamtej osoby zostawić, ani jakoś specjalnie tutaj wybrać. I obie te energie się tak tutaj pokazują. I macie dwie drogi w maju. Możecie iść w stronę tej osoby, która wam ofiarowuje tą pseudo-miłość. Pseudo, bo to jest dziwny człowiek. Chłopaki, jeżeli jesteście chłopakiem, bo jeżeli jesteście dziewczyną, to nie, ale jeżeli chłopaki jesteście chłopakiem, to ta kobieta, która idzie w waszą stronę w maju, jest bardzo możliwe, że jest bardzo pociągająca, ale to jest jakaś O Jezu, żeby już bez epitetów, ale uważajcie na tą babę, bo ona jest nawet mściwa, to znaczy jak wy jej nie przyjmiecie, ona jest taka, taka wredna, ona mogłaby wam tam, znaczy no nie, że krzywdę zrobić fizycznie <laughs> chyba, ale ona jest bardzo, bardzo nerwowa i agresywna kobieta i zazdrosna i podła. I jeżeli takie coś do was idzie, to naprawdę uważajcie. Ja się wam nie dziwię, że wy się będziecie 2 razy albo 10 zastanawiać, czy brać tą babę, czy nie, jeżeli jesteście chłopakiem. Słuchajcie, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Więc jeżeli są takie dwie osoby, to jedna z tych osób w ogóle się nie otwiera na miłość i jest diabłem, jest toksycznym czymś, co być może przychodzi tylko po to, żeby wam rozwalić relację z tą fajną, poukładaną osobą. Dlatego ja was przestrzegam, żeby nie iść w tym kierunku. Wy możliwe, że pójdziecie w kierunku tej dziwnej, zamkniętej na miłość osoby, bo ta osoba wam będzie mówić, że was kocha. Ten drugi człowiek, czekajcie, bo mnie to tak denerwuje ten włosek, ten drugi człowiek, ten stabilny, on może nie mówić, że kocha, ale on pokaże. A tamten będzie gadał, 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 a takie naprawdę jedno wielkie dziabdziaństwo. Także tu nie polecam. Słuchajcie, ale pokazujecie, że ani jednego, ani drugiego nie umiecie zostawić. No więc no tu trzeba będzie jakieś decyzje być może podejmować. Słuchajcie, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Sprawy z ojcem, być może z ojcem alkoholikiem, takie rzeczy mogą wychodzić na wierzch. No emocje nawet mogą. Ja nie mówię, że wy z ojcem będziecie coś mieli do czynienia, ale może wam się coś tam pojawiać w sensie wspomnień. Jeżeli ktoś miał ojca alkoholika, może coś być. Możecie sobie z tym bez problemu poradzić. Problemy z dzieciństwa, coś takiego będzie tu wyłazić. No mam pokazane, to wam mówię. Weźcie to też pod uwagę. Dobra, kochani. Zobaczmy jeszcze na dodatek dla osób, które nie mają nikogo innego w ogóle. Znaczy nie nikogo innego, tylko w ogóle nikogo. Czyli osoby raczej singlowe. Byk. Ósemka monet. Karta śmierci. I słońce.
Kochani, jeżeli dużo pracujecie albo nie będziecie pracować, to obie te sytuacje, to znaczy tak, jeżeli bardzo dużo pracujecie, to nie poznacie nikogo nowego, bo nie będziecie mieli kiedy ani gdzie. Jeżeli stracicie pracę albo przestaniecie, z jakiegoś powodu przestaniecie pracować, ale to musielibyście wiedzieć o tym, bo ja nie miałam żadnego takiego zaskoczenia wcześniej pokazanego. Ale jeżeli nie pracujecie i jesteście w związku z tym na jakimś rozdrożu zawodowym, to też nie będziecie mieli w najbliższym czasie czasu na związki. Ale pokazujecie, że was to nie dobija. Wy musicie coś zakończyć. Wy single musicie coś zakończyć. Przejść jakąś transformację. Albo macie jeszcze jakieś fiurgające emocjonalne cofki z przeszłości, więc trzeba będzie się od tego odciąć raz na zawsze, bo inaczej nie będziecie szczęśliwi z inną osobą, po prostu. Albo i coś innego w życiu, na przykład związanego z pracą, z pieniędzmi. W momencie, kiedy sobie z tym poradzicie, dopiero wtedy przyjdzie jakiś taki moment otwartości na nową miłość. Także coś jeszcze jest do zrobienia, zanim przyjdzie coś nowego. Być może coś z przeszłości albo coś związane z pracą i z pieniędzmi. Niektórzy z Was singli nie będą się w maju w ogóle zastanawiać nad nową miłością, bo będziecie mieli inne sprawy na głowie. Po prostu. Wiecie, o co chodzi. Kochani, czekajcie chwileczkę. Jezu, co się dzieje? Rada dla byków na miłość. Odetnij się, byku. Zostaw coś za plecami, odetnij się. To dla wszystkich byków. Co to jest? Nie jedź gdzieś. A gdzie wy macie nie jechać, ej? Albo odciąć się od jakiegoś osoby spod znaku raka. Albo nie jechać gdzieś. Słuchajcie, obie karty trochę mówią o podróży, ale wy macie gdzieś nie jechać. Albo do was, żeby ktoś nie przyjechał. Więc na pewno ci wszyscy, którzy mają stały związek albo jakąś fajną osobę na oku, z którą coś zaczynacie i ta osoba jest fajna i konkretna. Jeżeli przyjdzie jakiekolwiek zaproszenie od innej osoby, z którą już kiedyś byliście i wiecie, że to jest jakieś dziabdziaństwo, albo przyjdzie zaproszenie, albo ten ktoś będzie chciał przyjechać do was, wygląda na to, że to nie jest dobry pomysł. Wygląda na to, że powinniście się od tej osoby odciąć. Bo jak się nie odetniecie od jakiejś przeszłości, to nie możecie iść naprzód. Nie możecie zrobić kolejnego kroku i związać się z jakąś nową osobą, albo w ogóle znaleźć jakiejś nowej, fajnej osoby. Dopóki się od czegoś lub kogoś nie odetniecie raz na zawsze. Taki macie przekaz. To może być cokolwiek. To może być związek, to może być dzieciństwo, to może być cokolwiek. Może jakieś swoje własne cechy. Być może. Przekaz na pracę dla byka. Praca.
Wyjście na jaw czegoś tu będzie. Coś się dowiecie. Będzie, ale będzie też klarowność. To akurat jest dobre. Oj, będzie klarowność. Uhuhuhuhu. Prawda jakaś wyjdzie na jaw, albo się coś dowiecie. No jakiś dziwny król za tym stoi. Jaka jest rada na pracę? Nie wiem, dlaczego wy macie coś być podejrzliwi i coś szperać i szukać i z podejrzliwością podejść do czegoś. Jakieś obiecanki, cacanki. Dobra, kochani, posłuchajcie, to nie będzie dla wszystkich na pracę, to będzie dla tych, którzy będą mieli trudną sytuację w maju. Jest pewna grupa byków, która w ogóle nie będzie miała trudnej sytuacji w maju. To znaczy wasza praca taka, jaka była, taka jaka jest, taka będzie, nic się tu nie będzie zmieniać. I to nie jest dla was ten przekaz. Tak mi się wydaje, że to nie jest dla was. To jest raczej dla tych, którzy będą mieli coś dziwnego. To coś dziwnego, co się tutaj pokazuje, to jest albo będą cięcia, niestety, cięcia, blokady, jakieś takie trudne sytuacje, albo wyjdzie na jaw jakaś prawda, że ktoś jest perfidny, no i bardzo możliwe, że kłamca. Wy macie uważać, macie pokazaną podejrzliwość jako radę, podejrzliwość i takie czytanie między wierszami, to znaczy to jest szukanie, obserwowanie i szukanie, ale żeby do końca, no ja wiem, to dziwnie brzmi, ale do końca nie ufać w to, co ktoś wam mówi. Dlaczego? Bo będą obietnice bez pokrycia dawane. Będą obietnice bez pokrycia, ale jest jeszcze jeden przekaz. Jeżeli by komuś przyszło do głowy tak zupełnie ni stąd, ni zowąd zmieniać pracę, a w waszej pracy się nic nie dzieje i wiadomo, że w najbliższym czasie nie stracicie pracy, to musicie uważać, nie wiem, czy szukanie na siłę nowej pracy będzie dobre, bo moglibyście dostać ofertę, która będzie przekłamana. Takie coś macie pokazane, żebyście uważali na jakieś oferty, które nie są, lepiej wyglądają niż są w rzeczywistości. I dlatego wasza rada to jest podejrzliwość wobec jakiejś oferty, która się pięknie świeci, a wcale to nie złoto jest. Wiecie, o co chodzi? No, jakiś dziwny mężczyzna jeszcze jest zamieszany w tą waszą sytuację, przynajmniej dla niektórych. Jeżeli jesteście mężczyzną, to się możecie wkurzyć jakąś sytuacją, jak wyjdzie jakaś prawda na jaw. Natomiast być może jest u was w pracy jakiś mężczyzna, który albo będzie wkurzony, albo będzie jakiś, no nie wiem, zazdrosny nawet, albo jakiś agresywny, ale taki niezbyt miły. Niezbyt miły. No.
Taka dziwna sytuacja troszkę, nie? No dobrze. Sprawdźmy, co macie z każdym znakiem zodiaku. Jeżeli macie osobę spod znaku barana, tak, barana. No, zakończenie związku, wygaśnięcie miłości, albo jeżeli nadal się kochacie, nie możecie być razem w maju. Ta miłość się nie może stać, nie może się spełnić. Niespełniona miłość. Jeżeli jest to wielka miłość, to jest niespełniona. A jeżeli wygasła, no to rozstanie nawet jakieś, rozstanie, coś takiego. Kurczę. Dwa byki teraz. Brak stałego związku. Jedno z was lub oboje nie chcecie stałego związku. Jeżeli jesteście w stałym związku, to problem, konflikty. Albo może się coś rozpaść, albo się może pokazać konflikt, albo nie będzie umocnienia związku, tak jakbyście chcieli. W maju. Bliźnięta. No, jakiś lovelas tu jest pokazany, więc to z was, który jest mężczyzną, najprawdopodobniej będzie lovelasem, bo tu jest król, ale teoretycznie może się tak okazać, że to kobieta będzie dziwna, bo kobiety mają czasami taką bardziej, no taką energię. W każdym razie ktoś tu jest niestały w uczuciach, przychodzi, odchodzi, oszukuje, manipuluje, no takie lovelaso podobne, więc uważajcie, dlatego że niestety no stałe to nie będzie pomiędzy wami i bliźniętami, niestety, kochani, stałe to nie będzie. Nie ufałabym tak za bardzo temu. Dobra, rak. No, wisielec jak się odwraca, to znaczy, że wyjdziecie z jakiejś stagnacji i być może wyjdziecie z jakiejś kłótni albo z jakiegoś zawieszenia. Jeżeli jesteście razem i coś była, jakaś stagnacja, to ruszycie do przodu. Ruszenie do przodu będzie w taką stronę, żeby dla was to było dobre. Znaczy tak czy siak, co by się nie działo, zazwyczaj jest to dla naszego dobra. Także to właściwie, no nie wiadomo, ale jeżeli na przykład się kłócicie i ani i jedno, i drugie jest uparte, to teraz nagle zobaczycie punkt widzenia drugiej osoby, albo oni zobaczą wasz. Tak jakbyście wyszli z jakiegoś takiego marazmu, z takiego, tak jakby coś się ruszyło w waszym związku. Teoretycznie jest możliwe, że się ruszy w taką stronę, żeby nie być razem. No jest taka możliwość niestety. Ale przynajmniej nie będziecie w stagnacji. Przynajmniej będziecie wiedzieli, że coś się dzieje. To był rak. Teraz lew. Z lwem, no niestety. Tu nie ma oferty, nie ma planu stabilnego związku ze strony lwa albo z waszej strony wobec lwa. Ten rycerz się odwraca, czyli no nie ma oferty. Nie dość, że nie ma oferty, to jeszcze nie ma działania.
Jeżeli macie kontakt i są obiecanki, cacanki w maju, to nic za tym nie idzie. To znaczy osoba będzie gadać, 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 a nie zrobi nic. Zwróćcie uwagę na to, co ta osoba robi w waszym kierunku. No i czy to, co mówi, a to, co robi, czy to się pokrywa. Dobra? Nie ma takiej stabilizacji między wami niestety w maju. Dobra, panna. Byk i panna. A tu będą chyba jakieś seksy. Tu się coś będzie wydarzać. Kochani, prawdopodobnie to z was, który jest mężczyzną, ale też się nie upieram, prawdopodobnie wyskoczy z jakimś czymś, to znaczy <laughs> wyskoczy. Nie chcę myśleć z czym, ale słuchajcie, podejmie działanie. Działanie romansowe, ale takie konkretne, takie zdobędę tą osobę, wrócę do tej osoby, albo jeżeli jesteście razem, to no, wprowadzenie jakiegoś ognia do związku. To są takie karty seksowne, romansowe. Ktoś tu jest kimś zafascynowany. No, jakieś romanse, jakieś działanie takie, zdecydowane działanie w kierunku drugiej osoby. Raczej mężczyzna do kobiety przyjdzie, ale no, nie upieram się, że to musi być tak. Waga, jeżeli macie wagę, nie wiem. Wiecie co, jak się pokazuje siódemka kielichów między ludźmi, no to pewnie, że może być tam, a marzymy o sobie. Jedno marzy, drugie marzy, śnicie o sobie nawzajem i w ogóle gdzieś tam jakieś tam fiurgacie w obłokach i nie wiadomo co. Ale przy tej karcie trzeba uważać na dwie rzeczy. Żeby za bardzo nie odlecieć, i tutaj też wchodzą jakieś różnego rodzaju nałogi, zwłaszcza narkotyki, więc uważajcie, czy ktoś tutaj no, w jakąś dziwną stronę nie idzie. Aż takie coś nawet by mogło być. A druga sprawa, no, że może ktoś mieć inne opcyjki. Nie tylko wy jesteście, tylko jeszcze parę osób, albo wy macie za dużo ludzi. W każdym razie jest za dużo opcji, jest za dużo rozmarzenia, jest za dużo, a może to, a może tamto, a może tam jest trawa bardziej zielona, a za mało akcji i za mało wyboru i zdecydowania i takiego skoncentrowania na związku. Tego brakuje. No, więc no, tak to wygląda. No dobrze, skorpionek. Dziesiątka buław. I teraz tak. Jedno z Was bierze na siebie być może całą odpowiedzialność za ten związek. Albo jedno z Was jest bardzo przeciążone i jest mu już ciężko, więc to, które nie jest przeciążone, powinno przyjść i pomóc. To które jest maleciutko i fajnie, powinno przyjść i pomóc i odciążyć tą drugą osobę. To jest jedna możliwość. Druga możliwość jest taka, że ta karta by pokazywała, no to jest no, u Was w czytaniu, więc być może to wy wzięliście na siebie jakiś ciężar, tak jakbyście Jakby wam było już strasznie, strasznie ciężko i wiecie co? Stres może powodować, dużo stresu może powodować ta relacja w maju, czyli zamiast, żeby się coś rozwiązywało, żeby było fajnie, żeby było lekko, to są same problemy. Więc no tutaj no trudno może być ze skorpionem. Popatrzmy na Strzelczyka. No i teraz tak, jeżeli komuś się wydawało, że Strzelczyk już nie kocha, nie chce i w ogóle nigdy nie wróci, to nie wiem, jak to będzie. Jedno z was albo oboje nie potraficie jeszcze się pożegnać. Jeżeli zerwaliście już, ja mówię teraz do tych, którzy nie są razem, a chcielibyście być, więc jest szansa, że będziecie, ponieważ ktoś tu nie spalił mostów i nie potrafi odejść. Ale jeżeli jesteście razem, a nie chcecie być i was to męczy, to niestety ta karta pokazuje, że w maju nie będzie można odejść. Nie będzie można z jakiegoś powodu. Ktoś nie podejmie tej decyzji albo nie może się przeprowadzić, bo nie ma gdzie, bo nie ma pieniędzy, nie można odejść i coś was trzyma. Wtedy to jest dla was negatywne, bo chcecie odejść, a nie możecie. Ale jeżeli nie chcecie, żeby się skończyło, no to się jeszcze nie kończy. No. Jeżeli myśleliście o jakiejś wyprowadzce w maju, może być to opóźnione. To tylko tyle mówię, że może być opóźnione. Słuchajcie, to był Strzelczyk, Koziorożec. Koziorożec. No nie ma nowego początku między wami i Koziorożcem. Jest albo zablokowany nowy początek, na przykład jesteście razem, chcecie kupić mieszkanie albo samochód, nie uda się to z jakiegoś powodu, że akurat w maju się to nie uda. Jedno myśli, że się drugie do niego wprowadzi, może się to w maju nie stać. Jest pokazane, że to będzie utrudnione. Ja nie mówię, że to jest niemożliwe. Chociaż jeżeli chodzi o duże zakupy, w sensie właśnie, znaczy zakupy, no w sensie kupna domu lub mieszkania, to ja bym tu się jeszcze wstrzymała. No ja bym się trochę tutaj z tym wstrzymała, bo to może być, no to być może trzeba poczekać parę miesięcy, rok, dwa, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało z cenami. Natomiast jeżeli chodzi o wasz związek, to on się nie zadziewa, albo się nie umacnia, albo nie jest oficjalny, albo nie wiem, z jakiegokolwiek innego powodu się nie zaczyna coś, co planowaliście. No nie wiem co, ale coś. No. Kochani, co to było? Koziorożec, teraz wodnik. Wodnik.
No ktoś tu o kimś marzy. To samo, co było tam chyba przy wadze bodajże. No i teraz tak jak powiedziałam, chyba przy wadze, już nie pamiętam. Tak jak powiedziałam wcześniej, można o sobie marzyć, można o sobie śnić, można sobie wyobrażać różne dziwne dziabdziaństwa, no więc no tutaj takie coś macie, ale uważamy na to, żeby za bardzo nie odlecieć, uważamy na narkotyki, jeżeli byście kogoś nowego poznawali, to przyglądajcie się, czy to nie jest ktoś dziwny. Albo uważamy na to, że ktoś ma za dużo opcji. Ja wymieniam różne opcje, ja nie mówię, że to muszą być narkotyki i potem nagle komentarz, jakie narkotyki, ja w ogóle nikogo takiego nie znam. No to pewnie, że nie musicie, to w ogóle nikogo może nie być, kto takie coś zna. Ja tylko podaję przykład, jakie różne rzeczy mogły być. I teraz tak, różne opcyjki, za dużo opcyjek. To może wezmę, to może wezmę, a tutaj se z tą babą pogadam, a tu se z tym chłopem pogadam, a jeszcze tam jeszcze parę innych gdzieś tam na horyzoncie. Mam w zanadrzu jakby co. Nie ma decyzji, nie ma koncentracji na jednej osobie. Jest to problem. No i kochani, rybeczki. Odcięcie się. No, wiecie co? Albo ktoś od kogoś odchodzi, odcina się, idzie swoją drogą i jest pozamiatane. W sensie takim pozytywnym o tyle, że można w końcu odetchnąć. Dobra, jestem wolna albo wolny. Jedno z was przynajmniej taką energię pokazuje. Dwa. Jezu, co ja chciałam powiedzieć? Aha. Jeżeli jesteście razem, nie planujecie żadnych odejść, żadnych tam jakichś rozstań, ani nic takiego. Słuchajcie, jakieś poważne załatwienia, być może urzędowe, jakieś poważne, konkretne rozmowy, rozmowy takie chłodne i analityczne. Zwłaszcza jeżeli jest między wami tak trochę kiepsko, to ktoś z wami może próbować porozmawiać poważnie. W sensie takiego wóz albo przewóz, w te albo we w te. Zdecydujmy teraz, czy robimy to, czy co innego. No. Dobra. Karta anielska dla byczulisia. A czemu ja do góry nogami trzymam te karty? A one są pomieszane, gagatki. <laughs> Dobra, wezmę tą jedną kartę i wezmę wam jeszcze drugą, bo bliźniętom też wzięłam dwie, więc będę brała po dwie. O, ciekawe. Chyba mamy dwie grupy byków.
Pierwsza grupa ma kartę ślub. W tą sytuację zamieszane jest jakieś małżeństwo. To znaczy, ja tak to wolne tłumaczenie moje oczywiście, ale chodzi o to, że ta sytuacja dotyczy małżeństwa. Czyli tak, jeżeli jesteście razem i wszystko się pięknie rozwija, to to się może skończyć małżeństwem. To jest wtedy dla Was super wiadomość. Gorzej, jeżeli poznajemy nowego chłopaka, a on ma żonę, a my nie wiemy. Albo nową dziewczynę, a ona ma męża. Wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, kochani, o co chodzi. Jakieś małżeństwo jest na horyzoncie. No oby wasze z tym człowiekiem, a nie dziwne jakieś tam gdzieś coś tam, coś tam. Ale druga karta mówi: wyraź swoją miłość. Zrób gest romantyczny. No taka rada, no zwłaszcza chłopaki, jak wysłuchacie, to iść do babiny i zrobić coś tam, kupić jakiegoś, nie wiem, co wy tam kupujecie. Kwiatka czy co tam, nie wiem, co tam się teraz kobietom kupuje. No, na podryw w sensie. Nie wiem, może jakiś tam trzeba dać czek na $1000, ja tam nie wiem, nie wiem czemu dolarów w ogóle. Nie, żarciki, miśki, żarciki, żarciki. Gest romantyczny. No, wyrazić, pokazać, że jesteście zainteresowani, że coś tam, nie? Także przemyśleć sobie to. I oczy szeroko otwarte, jeżeli chodziłoby o jakieś nowe, nowo poznane osoby, które nie daj Boże, no nie byłyby do końca wolne, no to oczy mieć szeroko otwarte. Dobra, kochani, tyle, słuchajcie i od razu mówię, jakby ktoś się zastanawiał, kiedy będą nowe jakieś rzeczy na kanale. Na razie muszę skończyć znaki, zrobiłam dopiero 2, więc jak skończę wszystkie, to będziemy myśleć o jakichś nowych rzeczach na kanale. A na razie buziaczki, pozdrowionka, no i pa pa.